Ale odprowadzamy też tych, z którymi mamy nadzieję spotkać się znowu. Zwykle mówimy do zobaczenia. Rzadko kiedy żegnaj.
dziewiętnastego czerwca zmarł ksiądz prałat Zbigniew Powada, duszpasterz ludzi pracy, długoletni proboszcz katedralnej parafii świętego Mikołaja w Bielsku-Białej, kapelan Podbeskidzkiej Solidarności i Klubu Inteligencji Katolickiej w Bielsku-Białej. dwudziestego czwartego czerwca odbył się pogrzeb księdza Zbigniewa Powady, a dzień wcześniej w katedrze świętego Mikołaja w Bielsku-Białej odprawiona została msza święta poświęcona jego pamięci.
Świętej pamięci ksiądz Zbigniew był świeżo upieczonym proboszczem, a ja jeszcze nieopierzonym wikarzem. To był mój drugi proboszcz. To są lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty osiemdziesiąt osiem. Prawdę mówiąc, okoliczność ta, jaką teraz przeżywamy, zawsze dla mnie jest pewnym kłopotem. Dlatego, że zwykliśmy mówić czy patrzeć na taką sytuację jak ta, nawet na modlitwę, w takich kategoriach pogrzebu. Mówimy o pogrzebie, może nawet pożegnaniu. I muszę się przyznać, że nie lubię tego zwrotu. Nie lubię dlatego, że grzebanie zawsze mi się wiąże z ciemnością, z czeluścią, z czernią. Pogrzebać w ziemi. Nasi przodkowie, myślę, dużo lepiej czy mądrzej to, w czym teraz uczestniczymy dziś i jutro, nazywali odprowadzeniem. Odprowadzeniem na miejsce wiecznego spoczynku.
Paradoksalnie, Kościół jest niezwykle odświętny, a spoglądamy na człowieka niezwykle pokornego. Szukając paru zdań na tę okoliczność, wybrałem takie.
Ukochał w szczególny sposób służbę w duszpasterstwie ludzi pracy. Odnalazł się wśród działaczy Solidarności. Był niezwykle aktywny w niesieniu pomocy represjonowanym jako kapelan Solidarności i Klubu Inteligencji Katolickiej. Odkrywał w sposób wyjątkowo serdeczny swoje dobre serce. O swoim kapłaństwie mówił, że jest darem i próbował je porównać do wychodzenia na wysoką górę.